Jak ci zrobić zdjęcie?
No ja chcę się przywitać. No chodź tu. O, cześć, witamy Was o, bardzo serdecznie w nowym vlogu. Córka mnie zaraz udusi. <laughs> Ratunku. Ratunku. Chyba słyszę Kubę.
Gdzie pójść? Z której? Chyba tamtej. Ej! Michał! Idą!
No to super, jak idą.
Chodź, mami!
Idzie Michał z kolegą. Dobra, kochani. Odezwę się do Was później, bo teraz będę miała za chwilę pełną chatę dzieci. Kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Tutaj odgłosy Playa, bo Play szaleje. Ogólnie bardzo głośno dzisiaj jest yy, wszędzie. I słuchajcie, na dworzu jest piękna pogoda, yy, dzieciaki szaleją. Taki, słuchajcie, vlog yy, też chyba poskładany yy, z kilku dni. No daj Plejciusia, tak. Ojeny. Kto tu przyszedł? Kto? Plejciuś. Ale nie lizolimy. Słuchajcie, będzie taki vlog połączony z kilku y, dni, bo wiecie co, ja nigdy tak naprawdę nie mam, wiecie, aż tyle czasu, żeby przez cały dzień y, nagrywać vloga, więc y, wiecie, czasami coś mi się uda nagrać, y, a później posklejam to w całość. Y, Słuchajcie, tutaj mój nowy nabytek, który widzicie za mną, przepiękne kwiaty. To kupiliśmy ostatnio z moim mężem w sklepie ogrodniczym i to cudo to jest szałwia. Słuchajcie, jeszcze chciałam Wam powiedzieć, mam teraz właśnie chwileczkę czasu, ale chciałam Wam pokazać, jak wczoraj wróciłam z pracy i wiecie, tam ogarniałam mieszkanie i tak dalej. Słuchajcie, jeszcze umyłam wszystkie okna, bo już miałam mega brudne, prałam, bo też już, słuchajcie, się nazbierało, przebrałam dzieciom pościel na łóżku piętrowym i tak, słuchajcie, w zasadzie po powrocie z nocki tyle rzeczy zrobiłam. Później położyłam się na godzinę spać i wiecie co? Jak ja idę po nocce spać, to Play yy, też chce ze mną, słuchajcie, się, wiecie, położyć i przytulić. I to, co, słuchajcie, on yy, wyprawia, jak on się przytula, to ja po prostu z niego nie mogę. Yy, I ja zamiast spać, to ja po prostu robię mu zdjęcia, jak on słodko wygląda. Yy, więc godzinkę pos- pospałam, Play po prostu był boski. Zobaczcie to.
Ym, zrobiłam obiad. Obiad był bardzo dobry. Powiem Wam, że mieliśmy właśnie na obiad ziemniaczki młode, kalafior i jeszcze takie jakby cewapcici. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale może już widzieliście we vlogu, jak Wam pokazywałam przy zakupach. Bardzo fajne mięsko. Ja właśnie ostatnio jadłam je w Chorwacji.
Ok, przygotowujemy obiad. Tutaj, słuchajcie, mam szpinak ze śmietaną, bo miałam taką paczkę szpinaku, którą już musiałam zużyć, więc dodałam też, też resztę śmietany, którą miałam w, w lodówce i wszystko tutaj z czosnkiem. Trzy ząbki czosnku, słuchajcie, tutaj dałam, więc na pewno będzie mm, pyszne. Tutaj gotuję kalafior. On w zasadzie już jest pewnie dobry, więc go wyłączymy. Tam mam młode ziemniaczki, a tutaj zaraz będę smażyć mięsko, tylko muszę je przygotować.
Wrzuciłam ziemniaczki do szpinaku. Wszystko zaraz wymieszam. O, to już prawie gotowe. A więc nakładamy. Pycha. To trochę, słuchajcie, wygląda jak chorwacka blitwa. Mm. Ziemniaki mm, z tym zielonym, tylko że tam mm, to nie jest szpinak, tylko to jest inne warzywo. Więc tutaj dla Michasia. Jeszcze mamy pełno różnych fajnych sosów. A dla Ninki tylko marcheweczka, bo ona jadła w przedszkolu, więc idziemy jeść.
No naprawdę muszę Wam się pochwalić, bo dostałam najpiękniejszy bukiet od mojego męża, po prostu najpiękniejszy bukiet kwiatów, jaki kiedykolwiek mogłam dostać. Mój mąż wracając, słuchajcie, tutaj z miasta obok, to jest z Bydgoszczy, to jest około sześćdziesiąt kilometrów od nas.
Właśnie wracając do domu, przywiózł mi bukiet maków. Ogromny bukiet maków. Gdzieś po prostu jadąc po drodze zobaczył, że jest mnóstwo tych maków, gdzieś tam po prostu one sobie rosły. Więc tyle nazrywał. Ja powiem Wam szczerze, że ja uwielbiam polne kwiaty, ale ja nigdy w życiu tyle nie nazrywałam maków, a mój mąż po prostu zrywał te maki i przywiózł mi taki, słuchajcie, pęk ym, tych maków do domu. Zobaczcie sobie to teraz.
A wiesz, że Monika ma teraz cztery fazy? Wiem. Dobra, mi też się podoba. Też tak? Nie. Ej, a w, w jakim dniu ma...
Słuchajcie, to mi się tak od razu skojarzyło, jeżeli kojarzycie film Noce i dnie, tam jest taka kultowa scena, jak ten, nie pamiętam teraz jak on się nazywał, ale ten jakby narzeczony tej głównej bohaterki wchodzi do wody i tam rwie, wiecie, te lilie wodne, te nenufary i jej taki ogromny bukiet niesie tych, z tej wody, tak o, cały garnitur sobie zabrudził i tak niesie jej te nenufary. <laughs> I słuchajcie, od mojego męża dostałam właśnie taki bukiet ogromny tych maków. Y, oczywiście wszystkie już są ładnie rozłożone na praskach i się suszą, więc absolutnie tutaj żaden kwiat się nie zmarnuje. Myślę, że mam już zapas maków do um, następnego lata. <laughs> Myślę, że dużo witraży powstanie z makami, właśnie z tych, które mi mąż przywiózł, więc naprawdę no to było, to było po prostu przemiłe, przemiłe. Ja uwielbiam polne kwiaty i uważam właśnie, że bukiety z polnych kwiatów są najpiękniejsze i najcenniejsze. Coś po prostu niesamowitego, co może dać nam natura. Ja uwielbiam polne kwiaty i też właśnie zbieram takie do moich witraży, bo chcę jakby uchwycić tą delikatność, wiecie, te, te polne drogi, te łąki, te pola. Mam nadzieję, że w tych witrażach mi się to um, trochę udaje. Słuchajcie, um, praktycznie um, minęło pół tygodnia. Um, Uwierzcie mi, naprawdę, jak ja mam wolne, to doba, znaczy dzień, zanim pójdę, słuchajcie, spać, bo i tak chodzę późno spać, to jest dla mnie za, krót, za krótko. No po prostu doba jest dla mnie za krótka.
Bo ja mam, wiecie, ja mam jakby tyle pomysłów, tyle rzeczy chciałabym zrobić, <laughs> a już po prostu później jest, nie wiem, za późno, e, trzeba już, wiecie, ogarniać, nie wiem, e, kolację i w ogóle. I ciągle, słuchajcie, mi tego czasu brakuje, ciągle mam go za mało. E, szkoda, słuchajcie, że nie można go tak zatrzymać, że e, byśmy sobie coś robili, e, a czas by nie uciekał. <laughs> To by była fajna sprawa. Oczywiście raz na jakiś czas, nie mówię, żeby tak, wiecie, wykorzystywać to cały czas, ale raz na jakiś czas by się coś takiego przydało, żeby tak czas stanął w miejscu yy, i żeby chociaż niektóre dni trwały dłużej. Yy, no, więc tak, kochani, no yy, taki yy, dzisiaj vlog pogadankowy, taki, wiecie, domowy, zwyczajny. Ja już będę pomału się z Wami żegnać, bo już mamy godzinę dwudziestą pierwszą, ale zobaczcie, jak jeszcze pięknie widno. A jutro muszę, jutro idę znowu na dwanaście godzin do pracy, później idę na noc do pracy, a później dopiero będę miała w piątek wolne i w sobotę będę szła na noc, więc będę miała no praktycznie no dwa dni wolne, powiedzmy. Więc, więc tak. No. A, słuchajcie, miałam jeszcze się Was zapytać, czy chcecie taki filmik, żebym Wam nagrała ym, na temat rzeczy, które kupiłam y, na Vinted. Bo powiem Wam, że ostatnio y, bardzo dużo, y, znaczy bardzo dużo, no trochę rzeczy sobie kupiłam na Vinted. Y, jakoś kiedyś mnie ta aplikacja w ogóle nie kręciła, a teraz powiem Wam, że od jakiegoś, od kilku miesięcy się wkręciłam. I naprawdę zaczęłam sobie wyszukiwać takie fajne perełki, takie super ciuszki. Już słuchajcie, zimą sobie zamawiałam y, fajne koszule, y, jakieś takie wzory fajne, kwiatowe. Y, powiem Wam, że ostatnio kupiłam y, również dwie spódnice y, na Vinted, takie czarne, tiulowe. Y, I dla mnie, i dla Niny. To są identyczne spódnice, tylko oczywiście Nina ma w swoim rozmiarze, a ja mam w swoim. I ostatnio zamówiłam również taką pakę ubrań, tam chyba dziewięć ubrań yy, kupiłam yy, i to już mam w paczkomacie, więc będę musiała to jutro może odebrać, jak będę wracała z pracy. No raczej na pewno. No i, no i zobaczę, poprzymierzam to wszystko i zobaczę, czy jest ok. Ale naprawdę powiem Wam, że niektóre są ciuszki tak śliczne i za parę groszy można coś fajnego sobie kupić, a wiecie co, mi zależy właśnie na tym, żeby jakby mieć tą garderobę taką neutralną w miarę, żeby, oczywiście wiadomo, sukienki ja lubię, jak są kolorowe, Ale żeby mieć takie, wiecie, zestawy, które zawsze do siebie pasują i żebyśmy, wiecie, i zawsze miały co ubrać, jak zaglądamy to do szafy, to żebyśmy miały takie, wiecie, zestawy, w których się czujemy dobrze i że to do siebie pasuje. Więc mam nadzieję, że te rzeczy, które do mnie przyjadą, będą, yy, będą ok. Dobra, kochani, a więc ja się już na ten filmik z Wami żegnam w moim pięknym tutaj otoczeniu. A w ogóle jeżeli chodzi o tą poszewkę, to jest taka poszewka, yy, mam dwie takie. To jest taka poszewka z wilkiem yy, i ja ją również kupiłam na Vinted. Ona po prostu była, Plejciuś, już Cię biorę. Yy, ona była, to są nowe, uszyte, ale z tak pięknym tutaj, yy, wiecie, wizerunkiem wilka, że naprawdę nie mogłam się oprzeć, więc takie dwie poszewki również zamówiłam. Nie mam pojęcia, czy one są dostępne, chyba już nie. Więc tak, dobra, jeszcze Plejciuś mi tutaj piszczy. Światło już pomału ucieka, więc pożegnamy się z Plejciusiem. Tak? Zobacz, Plejciuś, jaki tam groźny wilk. By cię schrupnął na raz. Wiesz, Plejciusiu? Dobra, to my się żegnamy z Plejciusiem. Wpadajcie do nas na Instagrama, bo tam jest nas dużo. E, wklejam zdjęcia mm, bardzo często z tego, co robimy, gdzie jesteśmy. Bardzo dużo zdjęć jest z Plejciusiem. Tak, Play. Jesteś bardzo dzielnym podróżnikiem, tak, bardzo dzielnym podróżnikiem. Więc zapraszamy Was bardzo serdecznie na Instagrama. Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, będzie mi bardzo, bardzo miło. I do kolejnych filmów. Buźka. Plejciuś, machamy. Machamy łapeczką. Pa, pa. Pa, pa, pa.